Witam Was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam dla Was ciasto, pyszne ciasto z internetu oczywiście. E, mi się tam pokazało na Facebooku, zdjęcie mnie urzekło i się myślała, jak można też zrobić. Zabierała się do tego ciasta miesiąc, ja. <laughs> E, no, bardzo mnie urzekło te zdjęcie i, i zrobiłam te ciasto w końcu e, i moje uwagi i rady oczywiście pokazało, powiało na końcu. Dobra, kochani, ja już wam pokazuję, co potrzebujemy. Ja tam trochę etapów, bo trzeba na przykład ciasto upiec, potem krem ubić. E, w sumie nie jest dużo, nie jest dużo roboty z tym, no. Jak się wydawało. Dobra, i już wam pokazuję, co potrzebujemy i jak to ciasto zrobić.
Ok, kochani, tu są składniki na ciasto, same ciasto, będziemy potrzebować garnek, żeby roztopić masło i czekolada. E, ja tu powiem, co my potrzebujemy, a ilość będziecie mieć w opisie, bo tak już nie pamiętam. E, będziemy potrzebować masło, gorzko czekolada, no lepiej gorzką, dwa jajka, małe jajka, e, potem cukier, mąka pszenną, gorzkie kakao, kwaśną śmietana, tu pamiętam około dwóch łyżek i potem niecałą łyżeczka proszku do pieczenia i niecałą łyżeczka śmie- sody, <laughs> sody oczyszczonej, ja. I teraz tak, y, masło dom do garka razem z czekoladą. Na razie do rozgrzeja na no większy ogniu, wiecie, żeby się tak rozgrzało. Potem jak się zacznie topić, y, zmniejsza na mały ogień. Pamiętajcie, żeby tego nie zagotować. Jak się to roztopi, dom do tego kakao. Um, no, tu jeszcze bym potrzebować potem takie ciasteczka te kakaowe, ale to potem one to tak leżały. Ok, roztopić to. Widzicie, tu ogień mu na szóstce, teraz już się to roztopiło. Wyłączyłam to e, i dum teraz te kakao do tego. Dokładnie to wymieszu i ten garnek się, musimy to wychłodzić do temperatury pokojowej, ja się to przyspiesza. Włoża się ten garnek do wody ze zimną wodą, do wody, do pojemnika ze zimną wodą, <laughs> żeby mi to szybciej się wychłodziło. I tu piekarnik się włączcie na sto osiemdziesiąt stopni już, góra dół, e, kto nie ma, kto ma ino termoobieg, to sto sześćdziesiąt stopni. I teraz ubijemy się te jajka z cukrem. Tak długo ubijać, aż ta masa będzie fajną puszystą, tak jak tu powiedzmy białą. I do tego wlejemy ta roztopioną czekoladę z tym kakałem. Oczywiście to potem wszystko wyskrobach fajnie. Ale ta scena tu uciągnach, bo by było za długo. I teraz to dokładnie wymieszać. Tu się ta masa zrobi przez to taką trochę gęściejszą. Teraz tu na przemian domy no, mąka wymieszaną z proszkiem do pieczenia i sodą i ta kwaśną śmietana. Kwaśną śmietana osiemnastoprocentową. Na razie dam się tu połowa tej mąki i tak jedna łyżeczka, no i połowa tej śmietany.
To ma być gęsto kwaśną śmietana. Powtarzam się, nie żebyście mi zaś pisali pięć, <laughs> pięć razy e, albo w co drugi um, komentarz, jaką śmietana, jaką śmietana. To wymieszu. Pamiętajcie, żeby tu długo już długo nie mieszać. Tu dam reszta tej mąki i tej śmietany. I tak długo mieszać, powiedzmy tak krótko wymieszać, aż się te składniki połączą. Już tu mikser wyłączę i mieszam bez obrotów, bez power. Tak. Reszta się tą szpachelką, łyżką taką silikonową się to zgarnia. Wszystko obejrzeć, wszystko się fajnie wymieszało. I tu mu blaszka dwadzieścia trzy centymetry na trzydzieści jeden. Wyłożono papier do pieczenia. Papier dlatego, że się fajnie potem e, ciasto wychodzi z tej blaszki. Wszystko to fajnie e, rozprowadzi. Ciasto tu jest gęste, także uzbroicie się trochę w cierpliwość. Fajnie rozprowadzić i um, to będzie pieczone, wygładzić i to będzie pieczone około dwadzieścia minut. Potem oczywiście ciasto wychłodzić, wyciągnąć, ściągnąć ten papier. I tu są składniki na krem. Na krem będziemy potrzebować około sześćset siedemset gramów śmietany kremówki zimnej, śmietana kremówka do ubijania. Pamiętajcie, kremówka do ubijania, około pięć sześć łyżek nutelli, ten krem czekoladowy. I tu mam pięć łyżek żelatyny suchej w proszku, to ja tu miała ta błyskawiczną żelatyna, ale tu pokazowo, jakbyście mieli normalną taką zwykłą żelatynę. E, do nasączania herbatników, woda, e, sok z cytryny i cukier puder. Takie biszkopciki by my potrzebować. Um, ja tu na razie miała sto gramów, y, aha, i potem jeszcze te kakaowe. Nie wiem, po co tu teraz wcisłach to. Um, na, na razie się nas namocza ta żelatyna. Jak macie normalną, zwykłą, suchą, to dejcie trochę zimnej wody, wymieszajcie to, tak jak tu. Poczekajcie, aż to napęcznieje, a potem jak to napęcznieje, dejcie do tego gorącej wody troszeczkę, dwie łyżki i rozpuśćcie to. Pamiętajcie, żelatyny nie wolno gotować. E, ja, ja się to zostawia. Ja tu miała ta błyskawiczną żelatynę, napisało, że nie trzeba, nie jest koniecznie namaczanie, rozpuszczanie ekstra, tak jak ja tu robię, e, ale już zrobiła tak i tak i tak zrobiła i no, bo chciałam wam pokazać. Chyba wiecie, o co mi teraz chodzi, co ja chcę wytłumaczyć, no. Dobra, tu się zrobiła sok do namaczania, tu mu setka wody, wody, em, do dwie łyżki cukru pudru i ja tu miała gorącą wodę, taką ciepłą, żeby się cukier roztopił szybciej. Tu sok z cytryny i to rozpuszczam, roz-, wymieszam, aż się cukier rozpuści. Em, ten sok musiałam jeszcze ro-, potem drugi raz zrobić, bo mi zabrakło tu jednak troszkę.
No. Odstawia na bok. Tu chciałabym jeszcze pokazać moje ciasto i ten papier tu um, ściągłach już i tutaj ta dół je teraz do góry. E, to, że góra jest taką fajną, powiedzmy, e, gładką, suchą, powiedzmy, e, odwróć, dała ją na spód, na spód, żeby się fajnie wyciągało, a tu fajnie wsiąknie to wszystko. No nie wsiąknie, ale bardziej takie równe je. Tu teraz ta śmietana kremówka przelała się do miski dużej i bana ją ubijać. Tu się ta pokrywka, żeby nie pryskało. I bana na razie tak długo ubijać, aż przestanie tak, no powiedzmy, pryskać. Ściągna się ten dekel, pokrywka i dom teraz tutaj nutella, nie powiedzmy nutella, ten krem na razie połowa i banam to dokładnie mieszać. Gdzie tutaj śmietanę dokładnie tak jeszcze nie ubija, ona to jeszcze nie ubitą, um, ale dlatego, że jak tu teraz ta, ten krem domy czekoladowy, to by my dalej ubijać, mieszać, mieszając by my ubijać i ja nie chciała, żeby tu potem ta śmietana była za długo ubijaną um, i żeby się potem nie zważyła. Domy reszta tego kremu i tu jeszcze tak długo mieszałach, um, ubijałach ta śmietana, aż była taką odpowiednio sztywną. To tak potrwało, no, dwie, trzy minutki. Tam w tej misce jest żelatyna. Tak to wygląda. Teraz, abyście mieli wasza żelatyna już rozpuszczoną, normalną, dajcie troszkę kremu do tej żelatyny, oswojcie ta y, żelatyna z tą temperaturą tego kremu. Dokładnie wymieszać i całość wlać do tego kremu, do tej ubitej śmietany. I dokładnie krótko wymieszać, tak żeby wszystko się fajnie rozprowadziło. Wystarczy. Tu moje ciasto i teraz jedna trzecia tego kremu przełożymy na ten jako pierwszą warstwę. I teraz tak tu patrzę, e, moglibyście na przykład też jeszcze dać, e, posmarować jakimś kwaśnym dżemem, wtedy by tak się fajnie komponowało z, tą, z tym czekoladowym kremem. Taką, wiecie, nutka kwaskowatości by była, no. Na drugi raz tak zrobię. I owo też tu proponuję, ja, co mi się teraz przypomniało, a co, czego nie usłyszycie na samym końcu. No, okej. Posmarować i teraz te, <clears throat> te biszkopciki krótko namoczyć w tym e, soku i tak jeden na drugim, e, tak żeby się nakładały, układać tak, żeby się nakładały, a ten drugi rząd w drugą stronę, tak jak tu widzicie. Mi tych e, biszkopcików to tu potrzebowała chyba około trzysta gramów. Tak to wyglądał. I teraz na reszta wyłożyć reszta kremu. Na reszta, na te biszkopty wyłożyć reszta kremu. Dokładnie rozprowadzić.
I na górę przyjdą te kakaowe herbatniki. Tych to mi tu starczyło chyba dwieście gramów, takie właśnie jedno opakowanie. To w zależności jaką blaszkę macie, wiecie, możecie mieć jeden dwa centymetry, centymetry trochę większą i zaś, bo no, tu albo zabraknie, albo za dużo. I tu teraz mu ostatnią warstwa, krem, tu mu około trzysta gramów kwaśnej śmietany, kwaśną śmietana osiemnastoprocentowo wymieszałam z cukry pudry, około dwie trzy łyżki, tak na oko dach, wymieszam to dokładnie, a tu w misce mu roztopiono czekolada gorzką, e, no. Ta śmietana wymieszać, ona się zrobi taką trochę płynniejszą, ale to nic nie szkodzi, tak się zrobi. Ona potem jak poleży w lodówce, fajnie się zrobi taką trochę sztywniejszą, zesztywnieje, no. Tak kwaśną śmietanę rozsmarować po tych herbatnikach i teraz polejemy um, na górę ta roztopioną czekolada. I tu moja rada zaś, tu szybko musicie w akcji być, um, bo ta śmietana jest zimną, a ta czekolada, ona potem, wiecie, te cieniutkie paseczki, one szybko twardnieją. Tu musicie potem szybko już takie esy floresy robić. Troszkę czekolady mi zostało. E, no i teraz to ciasto pójdzie minimum, minimum na pięć godzin do lodówki albo na całą noc, no lepiej na całą noc, wiecie, przez noc jak leży, to zawsze lepiej smakuje, bo w lodówce w nocy się dziwne rzeczy <laughs> dzieją, także jak u mnie widzicie, tu na drugi dzień po całej nocce w lodówce ubyły dwa kawałki. <laughs> I już z wami się to zja. Ja już tu pokroiła to, teraz mi wyciągnę. Fajnie się tu właśnie wyciągało, nic się nie przyklejało do spodu. Um, jo, tu się zja ten e, skrawek, powiedzmy, na tym skrawku to tak fajnie nie widać, jak te ciastka są fajnie na siebie ułożone, te biszkopciki, ale potem będziecie widzieć na zdjęciu. <clears throat> Też trzeba, musicie fajnie, no, musicie tam patrzeć, żeby tak fajnie ukroić, żeby akurat natrafić na te ciastka, no. No, żeby taki fajny on był. Ciasto było bardzo dobre, zaraz tu będziecie widzieć zdjęcie w przekroju, to najfajniejsze zdjęcie moje i jo życzę smacznego i resztę opowiem wam zaraz.
Ciasto wyszło jak wyszło. Było dobre, było bardzo dobre. E, nie wiem, czy w tym przepisie. Ja bo tu nie będę gadać e, dokładnie skąd te ciasto mam, bo Rożek miała też ciasto od Rity, takie z Coca-Colą. E, powiedziała, że mu od Rity Creative z kanału i że ja robiła eksperyment i też powiedziała, że mi się te ciasto, galaretka mi się tak nie udała, jak miało być, ale to była moja wina i potem Rita dostała um, no, dużo negatywnych komentarzy, no, fala y, hejtu się na nią zloła, dlatego nie będę tu gadać, od kogo te ciasto mu. Chcecie, to się poszukajcie, wbicie się w Google'ach, nazwa tego ciasta, to na pewno się pokorze, no. Urzeknie was zdjęcie, ja. Okej, dobra, co ja chciałam tu powiedzieć? Um, Ja miała żelatyna taką chyba błyskawiczną, nie wiem jak to się po polsku nazywa, nazywa, w Niemcach to jest Sofortgelatine, że ta żelatyna mogłaby normalnie wciepnąć do tej śmietany taką suchą i wymieszać, nie musiałabym e, napęczniać ani rozpuszczać we wodzie, dlatego ją to zużyła. Ja tak w sumie przez przypadek wzięła ta żelatyna, ani nie wiedziała, wiedziała, że jest suchą, e, a chciała tu też pokazać na suchej żelatynie. I ja tak pokazała, bo tu jak macie suchą, taką normalną, zwykłą, Um, jak się z taką żelatyną obchodzi, obchodzi, no jak się zaczyna, jak się wiecie, trzeba e, wlać trochę wody, żeby napęczniała, potem trzeba rozgrzać. Um, no i może byłoby lepiej, jakby wziąć ta żelatyna normalną. Dobra, obojętnie. Um, może nie miała tego robić. Obojętnie, bo powiem. Um, moja, mój krem um, nie ściął się tak jak miał, to znaczy on był fajny kremowy, tak jak ubita śmietana. E, żelatyna chyba tu nic nie pomogła. E, nie wiem, czy te ciasto miało tak, ten krem miał tak być taki fajny kremowy, czy on miał być tak ścięty, ale mi się wydaje, że ten krem miał być taki ścięty. E, wiecie, tak jak się galaretka do bitej śmietany, do, bo to wtedy smakuje tak fajnie, no jak bitą piankę, jak tak choby ptasie mleczko. E, ale mi się to nie ubiło, ale było i tak, i tak dobre. E, zwalę tu na żelatyna. Co do biszkopcików na drugi raz też nie, to nie bana nasączać, bo jednak te biszkopciki wezmą się ta wilgoć od tej bitej śmietany, no i one zmiękną, jak ciasto, się, jak ciasto poleży całą noc w lodówce, to one tak potem fajnie zmiękną, tak jak te do góry, no. Jo. E, zamiast żelatyny możecie wziąć śmietan fix, taki wiecie, do... No, śmietan fix, wiecie co te, usztywnia do śmietany i wtedy będziecie mieć te ciasto, tak, ten krem taki kremowy, tak jak ją miała. E, nie wiem, czy to może miało być taki sztywny, albo nie. Trzeba spróbować. Jak będziecie próbować te ciasto, to dajcie mi znać z normalną żelatyną. Ma to w ogóle sens, co ja tu godą. Dobra, e, ciasto fajnie wyglądało, co mi też fajnie smakowało, to ta, bitu, to ta kwaśna śmietana z tym cukry pudry. E, ona tak trochę zgęstniała, jak to się rozsmarowało po, po tym cieście, do góry po tych herbatnikach, leżało to tak, tak to w lodówce i potem o dziesiątej, <laughs> jak zawsze, musiałam spróbować, bo mi się coś chciało jeść dobrego. E, I tak dotkła to palcem, ona tak fajnie, nie zaś za bardzo zesztywniała, twardo się nie zrobiła, ale tak wiecie, trochę fajną zesztywniała, super, super jest ten, e, powiedzmy ta warstwa z bitą śmietaną. Czekolada, no czekolada też jak będziecie rozsmarowywać, to musicie tam szybko e, te zygzaki robić, żeby się fajnie rozprowadziło, żebyście fajnie wzór mogli zrobić. No a tak poza tym ciasto jest bardzo pyszne. E, na drugi raz nie ma do czekoladowego, kakaowego kremu z bitej śmietany używać żelatyny. I no się wezma, wezna się te śmietany fiksy, no. I się tak usztywnia. Dobra, kochani, ja już nie będę tu więcej dużo gadać, myślałam, moje wskazówki, że dała. E, I to by było na tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie filmu, za to, żeście ze mną są, za wszystkie komentarze. E, życzę wam miłego dnia i do następnego razu. Cześć!